No cześć, witajcie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj, moi drodzy, z Minecrafta. No jak widzicie, znajdujemy się w podziemiach mojej osady. Za nami są stanowiska tutaj z handlarzami. Oni tu reprezentują różne profesje i sprzedają różne rzeczy. Ogółem temat jest trochę powiązany z handlem. Mianowicie będziemy dzisiaj sobie robić osiągnięcie o nazwie Treasure Hunter. Po polsku nazywa się ono Poszukiwacz Skarbów. I tutaj tego osiągnięcia polecenie brzmi następująco. Zdobądź mapę od kartografa, a następnie wejdź do odkrytej konstrukcji. I to jest tylko w wersji Bedrock, czyli powyżej wersji jeden kropka czternaście. Okej, mamy tutaj takiego kartografa. On ogółem jest masterem, czyli jest mistrzem w swojej dziedzinie. Ponieważ go tak wyekspiłem, ale nie będziemy się tym interesować. On sprzedaje dwie mapy. Woodland Explorer Map, która zaprowadzi nas do leśnej posiadłości, i mamy Ocean Explorer Map, która zaprowadzi nas do monumentu. Kupimy sobie tą Ocean Explorer Map, która właśnie zaprowadzi nas do monumentu. Wstawimy sobie ją tutaj w lewą rękę i będziemy tam się kierować. Mamy czterdzieści jeden fajerwerek, na pewno nam starczą, ale jeżeli nie, no to będziemy mogli sobie je dorobić, czyli wziąć z Ender Chesta. Ogółem wychodzimy sobie na powierzchnię. Może już znacie to miejsce, jeżeli tak, no to możecie napisać, ale nie fatygujcie się, moi drodzy, nie nakłaniam, tylko tak, jeżeli byście chcieli. Ogółem lecimy sobie w stronę właśnie naszej struktury, naszego monumentu. I jakieś może wam ciekawostki tutaj podam, jakieś wskazówki. Ogółem chodzi tutaj o to, żeby znaleźć takiego właśnie handlarza. Handlarze, jak wiemy, spawnują się we wiosce, a wioski są bardzo tutaj powszechnymi strukturami w naszej grze Minecraft, więc bez trudu jakąś wioskę znajdziecie. Ja polecam wam to robić już na świecie, na którym jesteście bardzo zaawansowani. No powiedzmy, już macie pokonanego smoka i macie wiele różnych surowców, materiałów, żeby, żeby tutaj zrobić takie osiągnięcie. No, ogółem możecie sobie expić takiego wieśniaka do ogółem piątego levela, ale też możecie zostawić go na drugi level, bo jednak ten handlarz ma, ma mapę już na drugim levelu. Jak widzieliście, możecie sobie cofnąć do momentu, kiedy kupowałem od niego tą mapę, ale jeżeli pamiętacie, no to nie musicie. Właśnie On ma już na drugim levelu, sprzedaje te mapy, więc nie ma potrzeby expić go na piąty level, ale jeżeli chcecie, no to możecie. A jeżeli w ogóle macie wyekspionego handlarza, no to bez trudu po prostu musicie kupić tylko tą mapę i pójść do wyznaczonej struktury. Jak dotrzecie do takiego monumentu lub do leśnej posiadłości, no to pokażę wam się trofeum. Ja tutaj już długo lecę, mamy już ponad cztery tysiące kratek, więc naprawdę dużo. Fajerwerki nam się kończą, ale nie powinno być z tym problemu. Lecimy ciągle, trochę długo, ale żeby jeszcze tutaj nie zanudzać was, no to kolejne wskazówki to tak, musi, żeby ogółem dać mu taką profesję, takiemu handlarzowi, no to musicie postawić stół kartograficzny. Stół kartograficzny stworzy się z dwóch sztuk papieru i z czterech y, de- sztuk desek. Czyli nie jest on jakiś trudny do stworzenia, raczej jest łatwy, ale tutaj nie będę mówił, ale na pewno nie jest jakiś najtrudniejszy, więc powinniście z łatwością go stworzyć. Okej. No i właśnie, stawiając taki stół kartograficzny, handlarz dostanie profesję, ale tylko pod warunkiem, że handlarz ten nie miał przedtem profesji, bo jeżeli miał, no to nie musi, no to nie możecie usunąć tej poprzedniej profesji i wtedy będzie problem, musicie szukać następnego. Okej. My tutaj tu idziemy do tej struktury, w sensie lecimy. Jest to ona dosyć oddalona daleko, daleko od naszej osady, ale nie powinno być problemu z dotarciem tam, gdyż już jesteśmy naprawdę blisko. Po, prawie siedem tysięcy kratek przeleciliśmy. To jest naprawdę dość, no, sporo. siedem tysięcy kratek, naprawdę sporo. Kiedyś Minecraft liczył, cały Minecraft liczył tyle kratek, a w dzisiejszych czasach, w dzisiejszym Minecrafcie mamy, mamy miliony bloków. Zależy kto ile, kto jaki ma potencjał sprzętowy. Okej, lecimy sobie tutaj przez, przez lodowce, bo jak widzicie tutaj są wokół nas lodowce, naprawdę to wygląda bardzo ładnie. Okej, dotarliśmy na miejsce, cztery fajerwerki, a dokładnie trzy i jesteśmy na miejscu. Ogółem jak widzicie mamy efekt naszego tutaj, naszego tutaj mining fatigue, czyli wolnego tutaj kopania.
Okej, dotarliśmy do struktury i tutaj są takie, powiedzmy, brama. No i tutaj jak jesteśmy w tej bramie, no to zdobywamy osiągnięcie, pojawia się nam ono gdzieś na ekranie, więc powinniście się cieszyć i ja wam pomogłem zdobyć to osiągnięcie, ale na razie nic nie mówię. Jeżeli wam pomogłem, no to zostawcie łapkę w górę i napiszcie jakiś pozytywny komentarz, bo ja wszystkie komentarze czytam i przypinam serduszka komentarzom, więc moim zdaniem warto. Ja wam wszystkie wskazówki powiedziałem, nie mam już wi- nic więcej do powiedzenia, a więc życzę wam miłego weekendu, do usłyszenia już w kolejnym odcinku i cześć!